Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości. Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości.
Chrystusem Królem świat go zwie i cała ziemia o tym wie.
W Głuszycy ma swój piękny dom, Jego imieniem
Kościół chwały tron.
W Głuszycy ma swój piękny dom, Jego imieniem Kościół chwały tron. Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości. Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości.
Droga zbawienia kręta jest,
Czasem pod górę trzeba iść, gdy trudny czas nadzieja śpi, Matka uśmiechu siły doda ci. Gdy trudny czas nadzieja śpi, Matka uśmiechu siły doda ci. Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości. Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości. Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości. Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości.
Bardzo pięknie, to my dziękujemy. Bardzo wam dziękujemy. Zapraszamy ekscelencję. Ja chciałem tylko jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że jest z nami także kapłan z archidiecezji krakowskiej. Opiekuje się artystami. Najstarsza parafia Świętego Krzyża w Polsce. czternastego września też będzie tam y, podobny koncert. Ksiądz doktor Dariusz Guziak, nasz wielki przyjaciel artystów. Dziękujemy. Dziękujemy, Darku, że jesteś z nami.
Jako biskup diecezjalny diecezji świdnickiej chciałbym bardzo podziękować wszystkim za obecność, za to wszystko, co tutaj przeżyliśmy. Przede wszystkim dziękujemy naszym bardzo drogim i takim utalentowanym artystom, a więc solistom, so, solistkom, solistom, chórowi, temu odzianemu w białe szaty. Tak, bardzo dziękujemy orkiestrze, orkiestrze, która właśnie tak ładnie tutaj przygrywała, tak jest bardzo liczna. Wszystkim paniom i panom, członkom orkiestry, tutaj, która tutaj jest, bardzo serdecznie dziękujemy. I serdeczne podziękowania jeszcze dla dzidziusiów. A mam dla was obrazki, proszę bardzo, obrazeczek. Tak.
Jakie duże.
Duże obrazki. I moi drodzy, jest bardzo wiele osób tutaj, do, żeby im podziękować, ale proszę nie zwolnić, tu już właśnie były dziękowania ze strony księdza proboszcza, pana burmistrza. Tak więc ogólnie wszystkim podziękuję, a w szczególny sposób księdzu proboszczowi Sławomirowi Augustynowiczowi za właśnie taką, taki zorganizowanie tego koncertu i jest właśnie dla nas ten koncert wielkim przesłaniem, przede wszystkim przesłaniem radości, bo tej radości nam ciągle brakuje, a jest nam bardzo potrzebna. Wiemy, jak nam jest dobrze przebywać z ludźmi radosnymi, uśmiechniętymi, którzy nie narzekają, którzy nie mówią tylko o chorobach i rachunkach do zapłacenia, ale którzy właśnie potrafią się cieszyć tym, co jest. I Patrzyliśmy dzisiaj na Matkę Bożą, tą właśnie uśmiechniętą Panią Radości, bo może za dużo patrzymy na Matkę Bożą Bolesną, która stoi pod krzyżem, bo to jest właśnie taka scena szczególna, prawda, dzieł zbawienia, ale chcemy pamiętać, że Matka Boża jest właśnie niewiastą radości i tę radość ujawniła w czasie wizyty u swojej krewnej Elżbiety w tej pieśni, modlitwie Magnificat. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim. A więc wskazała Maryja nam wszystkim na źródło prawdziwej radości. Ono jest w Bogu. I raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim. Tak dlatego naśladujmy Matkę Bożą, właśnie miłując Pana Boga, bo to jest dla nas źródło radości. Źródłem radości jest, jest poznawanie prawdy, jak nas uczył święty Jan Paweł drugi, mówił o gaudium veritatis, o radości, która wyrasta z, prawda, z odkrywania prawdy, z głoszenia prawdy, z obrony prawdy i z domagania się prawdy. I także radość czynienia dobra. Jak czynimy dobrze drugim, służymy, to wtedy właśnie w naszym sercu zagnieżdża się radość. Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości. Powtórzymy, Matka nadziei całej ludzkości jest zawsze z nami, Pani radości. Pamiętajmy o tym. Bóg zapłać wszystkim, także słuchaczom, którzy przybyli na spotkanie. I teraz nastąpi wręczenie trzech y, y, medali świętego Stanisława. To jest najwyższe odznaczenie w naszej diecezji. Niech ksiądz proboszcz odczyta y, laureatów i ja wręczę.
Bardzo dziękujemy panu Andrzejowi Kocowi, naszemu kocykowi, którego zapraszamy tu na scenę. Bardzo dziękujemy również panu Robertowi Śliwińskiemu, który przez wiele dni razem tu z panem Andrzejem współpracował.
I kochani, jeszcze jedno odznaczenie, które ksiądz biskup przekazuje panu Łukaszowi Lechowi. <laughs> Ja myślę, że jeszcze chwila dla mediów i telewizji, jedno zdjęcie byśmy prosili tu z księżmi biskupami naszych. No tutaj koło może.
Zabiorę księdzu proboszczowi. Ja, na, y, drodzy, większość mnie tu zna. Naprawdę koncert y, urodził się w samochodzie, jak wracaliśmy z wielkanocnego koncertu. Łukasz planował koncert w Krakowie. Namówiłem go, żebyśmy go przenieśli do Głuszycy. Kuba o, wtedy w tym samym aucie jechał i, i przyszło, i bez nich dwóch naprawdę by tego nie było. Mieciu też dziękuję Ci bardzo, Maćku, no naprawdę. No i wszyscy artyści, no, przyjeżdżają chętnie do Głuszycy. Dziękuję Wam bardzo. I dziękuję wszystkim, żeście byli. Panie burmistrzu, też Ci dziękuję, że nam pomagałeś z całego serca.
I kochani, zapraszamy na kolejny koncert, który odbędzie się, zobaczymy kiedy.
A tymczasem zapraszamy Państwa i proszę moich kochanych kolegów, żebyśmy podeszli tam, gdzie jest światło. Zawsze trzeba iść do światła. Tam są płyty z naszego ostatniego koncertu, który był w kościele w kwietniu. Myślę, że ten koncert też się Państwu choć troszeczkę podobał. Jest płyta, to naprawdę niezwykła rzecz, płyta C D. Będziemy Państwu podpisywać te płyty, autografy. Andrzej tutaj zaznaczał, że artyści składają autografy, ale tylko na płytach.
Bo to jest cegiełka.
I to jest, proszę Państwa, cegiełka, to jest cegiełka na najbardziej potrzebujących, czyli na nas. Proszę Państwa, tak serio mówiąc, na fundację i na potrzeby koncertu, żebyśmy mogli jeszcze za miesiąc taki zrobić. Dziękujemy, dziękujemy Wam z całego serca.
Ja myślę, kochani, że